Siemanko, witam w mojej kuchni. Walentynki tuż, tuż. I musisz, stary, coś wykombinować. Bo jeżeli nie wykombinujesz, jeżeli nie weźmiesz dziewczyny do kina, jeżeli nie weźmiesz dziewczyny na kolację, jeżeli nie przygotujesz nic od siebie i nie kupisz jej kwiatów, to jesteś skończony i możesz zacząć szukać nowej dziewczyny. Ja ci dzisiaj pokażę świetny, prosty, łatwy przepis, bez spędzania godzin w kuchni. Nie potrzebujesz żadnych umiejętności, no tylko kilka składników, tak? Tak więc zaczynamy. Przygotujemy świetną tartę z łososia wędzonego z odrobinem serka mascarpone. Dobrze, na samym początku zajmijmy się ciastem francuskim. Ja sobie kupiłem gotowe. Możesz przygotować je w domu, ale to ci zajmie kolejny czas, tak więc żeby oszczędzić czas, przygotujemy z tego gotowego ciasta francuskiego. Oczywiście możesz użyć gotowych foremek, mogą to być okrągłe foremki albo podłużne, kwadratowe, każdy kształt jaki masz. Kształt nie ma znaczenia tutaj. No i po prostu co robisz? Wkładasz ciasto do foremki i robisz takie rogi dookoła. Hop, widzisz? Hopla. Tak lekko odrywając, że tak pokażę ci. W międzyczasie nagrzewamy piekarnik do dwustu dziesięciu stopni Celsjusza i przygotujemy sobie nadzienie. Na samym początku do miski wbijamy trzy jajka. No i pamiętaj, żeby sobie trochę tego białka odlać, zostawić, bo będziesz te rogi potrzebował sobie y, pomalować, że tak powiem. Tak więc o, nie dużo, naprawdę tylko tyle. Teraz dodajemy cały ten serek mascarpone. dwieście pięćdziesiąt gram. Szczypta soli, szczypta pieprzu. Wrzucamy taką jedną dużą garść żółtego sera. Łososia kroimy. To jest takie małe jedno opakowanie. Nie za dużo. <clears throat> No i pamiętaj, jak będziesz podawał tą tartę, to zawsze możesz powiedzieć: wiesz, wybrałem łososia, bo to jest najdelikatniejsza ryba, taka jak ty, tak jak ty. Musisz, wiesz, prawić komplementy dziewczynie cały czas, bo jak nie, to przekapane. Popatrz. Pięknie pachnie, tak jak ty. <laughs> Dobra. I teraz musimy wymieszać wszystko razem, tak? Tak więc pomalutku, niech ten serek mascarpone, dajmy temu serkowi szansę, żeby się zaprzyjaźnił z tymi jajkami, z tym wszystkim. Do tego dolewamy jeszcze trzy łyżki mleka. Duże łyżki mleka, żeby to było bardziej takie wodniste. O. Cztery łyżki mleka, żeby to było takie bardziej, żeby wszystko się połączyło ze sobą. Dobrze, jeszcze do tego pokroimy sobie trochę szczypiorku. Może, możecie też dodać do tego pietruszki, obojętnie jakie tam świeże zioła macie w domu. Pokrój to wszystko. Ważne, żeby było coś zielonego w tej całej masie. Dobra. Popatrz. Tak to wygląda. No i teraz wlewamy to. Zalewamy tą masą nasze ciasto. Wszystko sobie ładnie rozprowadzasz. Patrz. Tak. Hop, hop. Pięknie. I do tego ja tutaj mam na przykład fasolkę szparagową. Ty możesz użyć e, czego chcesz. Możesz użyć, popatrz, szparagi albo, albo brokuły. Nie przejmuj się, jak nie masz, nic się nie stanie. Nikt nawet nie zauważy. Ja mam jeszcze trochę tutaj kaparów, które idealnie się komponują z rybą. Tak więc muszę je sobie lekko pociąć. Jeżeli nie masz, nie przejmuj się, mówię ci, twoja dziewczyna i tak będzie zadowolona, bo coś dla niej ugotowałeś. Hopla. Teraz tylko do tego białka, które sobie zostawiłeś, dolej trochę mleka. Wymieszaj wszystko razem. I tutaj pomaluj te końcówki z tego ciasta. Bo dzięki temu ciasto nabierze pięknego koloru. Hop. I gotowe. Tak więc jak przychodzi dziewczyna, ty masz już nakryte do stołu, tak? Wino się leje, świece się palą, gra piękna muzyka, a ty masz nastawiony piekarnik na dwieście dziesięć stopni i wrzucasz tak wcześniej przygotowaną tartę do piekarnika na około dwadzieścia minut. Dobra, popatrz, chodź, pokażę ci. Wszystko jest już gotowe. Obczaj, jak to pięknie wygląda, jakie to jest puszyste. Wyrosło naprawdę tak, jak miało wyrosnąć. Popatrz, jakie to jest puszyste. Tylko teraz przy krojeniu trzeba uważać, bo tutaj jest gorące powietrze, zebrało się pod spodem, żeby nas nie oparzyło, musimy uważać. Hop. Tak. No i co teraz? Musimy sobie to podzielić, pokroić. To jest niesamowita rzecz. Jak, jak twoja dziewczyna to zobaczy, to naprawdę nie wypuści cię z łóżka, człowieku. Obczaj to, nie? Hop. I dzielimy to.
I popatrz, takie coś wyciągasz i wykładasz na talerz. Poproszę talerz. No i teraz wykładasz coś takiego na talerz. Pierwszą porcję najlepiej wyłożyć, a tam druga, trzecia to już każdy sobie dołoży. Jak będzie głodny, jak zgłodnieje. A przyjdzie na to czas. No i do tego jeszcze ja bym proponował odrobinę cytryny. No i jeszcze jakiegoś może pomidorka. Ale jak nie masz pomidorka, to nie panikuj. Nic się nie stanie. Nic się nie stało. Przecież nie każdy musi mieć pomidorka na chacie, nie? Dobra. No i tak, do tego troszeczkę oliwy z oliwek. I tak piękne danie. Możesz jeszcze położyć trochę zioła, jeśli masz jakieś zioło, albo troszeczkę świeżo zmielonego pieprzu. Ja ci gwarantuję, że po takiej kolacji czeka cię upojna noc. Mam nadzieję, że twojej dziewczynie zasmakuje, tak jak mojej zasmakowało, bo nie mogłem jej odciągnąć od talerza. Dziękuję bardzo, życzę smacznego, no i życzę powodzenia w walentynki. Na razie.